Hejka kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku pokazuję, pokażę Wam fanarta, którego przygotowała dla mnie moja widzka. Mm, przygotowała go już jakiś czas temu, bo było to w sierpniu, czyli cztery miesiące temu, ale ja tak szczerze powiem, że nie miałam czasu go pokazać i w ogóle także zapomniałam przez chwilę o nim, ale miałam go zapisanego, że go mam, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Zostawiajcie komentarz i, i zapraszam Was do oglądania. Więc to jest pierwszy, ona przygotowała dla mnie dwa. W sumie mogę je nawet ocenić, więc to jest pierwszy. Mm. Tutaj ma fajne uszka i wiem, że jest taki trochę podinspirowany mną. Tutaj mam koszulkę, widzę, w sensie nawet mam taką podobną koszulkę y, w realu, ale to ma odwzorować mój ym, z Momio, mój ym, look. Więc oceniam go osiem na dziesięć, bo szczerze powiem, nie mam takich wielkich uszu, ale bardzo ładny. Tutaj mam jeszcze drugi na dole, już Wam pokazuję, tylko muszę przejechać przez całą konwersację. O, więc tutaj on też jest bardzo ładny, też mi się podoba. I oczywiście tutaj jest drugi, tutaj siedzę akurat na tej chmurce. I ten mi się podoba bardziej, bo mam też takie kolczyki wisienkowe. Ym, w sumie podoba mi się jeszcze bardziej, jakby była ta koszulka taka, nie w takie kółeczki, kropeczki, tylko po prostu jakby była w, wiecie, mm, flamingi, to już by było w ogóle, ale wiem, że ciężko by było komuś y, narysować flaminga, więc no. Mm. Więc mam tylko dwa takie fanarciki, które mogę Wam pokazać. Tutaj ktoś do mnie napisał, jak mi minął, jak mi mija dzień. Hejka. Mm, dobrze. A tobie i zapytam, jak tej osóbce mija dzień. Ojejku, nigdy nie umiem zrobić serduszka na klawiaturze, jak to smutne. Okej, więc zobaczymy sobie, co tam jeszcze na profilku. Więc zostawiacie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o tym. No, więc patrzymy, co tutaj ludki mają. O, coś tutaj ma. Aha, chciałam Monikę. A ma Czara i Julki Żugaj dwie. No, tutaj zobaczmy, czy co mnie ktoś otagował. Mm. O, coś mój hashtag. O, coś o mnie, że zachęca super kanał. O, bardzo mi miło. Bardzo mi miło, serduszko dla ciebie. Mm. Bardzo, bardzo mi miło. Mm. Okej. Pisać numerki. Mm. Sześć. <laughs> Dobra. Mm. W sumie dziękuję Wam za oglądanie i chciałam Wam po prostu pokazać te fanarty, bo myślę, że osóbka bardzo się napracowała i nie było tak łatwo ogarnąć tego fanarta, więc dziękuję Ci i pozdrawiam Ciebie z całego serca i możesz się cieszyć, bo cały odcinek został to przeznaczony. Więc dziękuję za oglądanie i do kolejnego buziaczki, pa pa!